Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Adam Kępiński, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Najpierw dwa zdania o tym, co się działo na scenie politycznej polskiej w trakcie weekendu. Zaskoczył pana wybór Jarosława Kaczyńskiego na prezesa PiSu?
No nie było innego wyboru, więc tutaj chyba nikt nie myślał, że Kaczyński przegra sam z sobą. No, ciekawa jest tylko ta siedemnastka, z tego co pamiętam, która nie zagłosowała za Jarosławem Kaczyńskim.
To może to ustawiona siedemnastka tak dla przyzwoitości, żeby pokazać, że jednak ma ktoś w PiSie odrębne zdanie.
No jednomyślne, <laughs> nie no może tak, no jednomyślność też byłaby podejrzana, tak? Ale siedemnastka, no to dzisiaj jest jakby sławna ta siedemnastka. Oczywiście nie było zaskoczenia, nie było konkurencji. Partia, która w sposób wodzowski prowadzona od x czasu daje właśnie takie owoce. No nie ma innego wyjścia. Partia groźna, bo z tego co się okazuje, Kaczyński właściwie dyskutuje z tym, że w ogóle w Unii Europejskiej jesteśmy. Czemu się zupełnie nie dziwię, bo jako członek Komisji Europejskiej wiem, co członkowie Unii Europejskiej Prawa Sprawiedliwości myślą, mówią i tak dalej. Oczywiście nie wszystkie rzeczy są jednomyślne, nie wszystkie są do zaakceptowania od razu, zawsze są jeszcze jakieś ale jakby tutaj zaprzeczamy w ogóle wstąpieniu do strefy euro, tak? Wypowiadamy pakiet klimatyczny, no wiele innych rzeczy, które...
Bo Polacy są zwolennikami tego, że jesteśmy w Unii. Czy takie hasła mogą porwać wyborców?
No jak się okazuje, część tak, no widocznie niektórzy nie rozumieją tego, że zyskujemy na tym, że jesteśmy w Unii Europejskiej. No w kwotach netto, jakbyśmy nie patrzyli, to właściwie przewyższyliśmy plan Marshalla razy 3, więc dzisiaj nie dopłacamy, tylko no widzimy, że budujemy mniej lub bardziej udolnie, szybciej, wolniej, ale te pieniądze spływają do Polski, te inwestycje są.
Druga partia, która zebrała się w ten weekend, Platforma Obywatelska. Donald Tusk wydaje się nie mieć konkurencji, choć ma kontrkandydata w postaci Jarosława Gowina.
No ma kontrkandydata chyba egzotycznego, bo jednak jakby się nie... Jak obserwuję scenę polityczną i widzę, co się dzieje w Sejmie, to chyba Jarosław Gowin nie stanowi tutaj zagrożenia realnego. Jest bardziej taką, no chyba PR-owo tutaj zagrywka, będzie się o Gowinie mówiło następny miesiąc, dwa, na pewno będzie jakąś przeciwwagą, przynajmniej w sensie jakiejś filozofii. Platforma ma kłopoty. Platforma to bezideowa partia, która jest konglomeratem władzy. Jak władza się sypie, to i partia się sypie. No i to doskonale było widać na tym właściwie w stylu przemówienia wszystkich liderów. Zajmujemy się sobą, dlatego że nam się władza może wymknąć z ręki. To jest jedyny pomysł tej partii na to, żeby być.
Dziś najważniejsze dzisiejsze wydarzenie to przystąpienie Chorwacji do Unii Europejskiej. Unia ma problemy, ale się rozszerza. Chorwacja jest 28. krajem.
Bardzo dobrze, no jakby nie patrzeć, jednak Unia Europejska jest tworem, który gwarantuje pokój, jakąś swobodę gospodarczą. Przyjmujemy zunifikowane wartości moralne, etyczne, ekonomiczne. I jest...
Czy mimo problemów ekonomicznych też gwarantuje w pewien sposób rozwój?
Oczywiście, że tak. No jest to wbrew pozorom i każdy, znaczy wielu ludzi, którzy było tam na wakacjach, wie, że to nie jest daleki kraj od nas i Unia jednak jest swego rodzaju normalnością i dzisiaj Chorwacja jest w dobrym towarzystwie i myślę, że wszyscy ekonomicznie na tym także zyskamy, a na pewno się to przyczyni do bardziej trwałego pokoju na Bałkanach.
Chorwaci chcieliby drogi wodnej ze swojego kraju do Bałtyku, między innymi. Czy to jest realne połączenie Odry z Dunajem?
Ale jest to możliwe. No, proszę Państwa, w piątek, ten, który się właśnie teraz, który ostatni piątek odbyła się w Kędzierzynie-Koźlu konferencja, której byłem współorganizatorem z Piotrem Chmielowskim. Zaprosiliśmy wielu zacnych gości. Właściwie konferencja była międzynarodowa i chodzi o to, aby Odra była żeglowna od Adriatyku albo Morza Czarnego, bo to też jest możliwe, po Bałtyk. Jest to możliwe, dlatego że mało kto wie, ten projekt już od dziesiątek lat na pewno istnieje w głowach ludzi, a tak naprawdę niewiele nam brakuje do tego, żeby Odrę połączyć z Dunajem i wtedy Czesi i cała środkowa Europa będzie miała dostęp do Morza Bałtyckiego po Odrze, do szczecińskiego portu. I to jest bardzo ważne.
Będąc na tej konferencji, odniosłem takie wrażenie, że teraz po sprawie elektrowni Opole, która no, możemy uznać będzie rozbudowywana, tematem numer jeden w regionie powinno być właśnie doprowadzenie do tego, żeby Odra była żeglowna no, od Kędzierzyna, czy jeszcze wcześniej, aż po Szczecin.
Oczywiście, no, jest to możliwe, tyle że jest to projekt bardzo skomplikowany, rozbudowany, międzynarodowy. Do tego trzeba wiele sił, entuzjazmu i kompetencji. Niestety po stronie polskich władz tego nie widać. Sam byłem świadkiem, jak w Ministerstwie Gospodarki gospodarzem był minister Piechociński, był także prezydent Komorowski, podejmowano prezydenta Zemana, który powiedział wprost, no panowie, no dobrze, że tutaj się lubimy, że jeździmy do siebie na piwo, że w ogóle nam jest z sobą dobrze, ale cztery rzeczy. Chcieliśmy zrobić pętlę Pendolino pod Rybnikiem z Ostrawy, nie ma tego projektu. Chcemy mieć szerokie tory ze Sławkowa do granicy, czy przynajmniej do centra logistycznego Gorzyczki. Nie ma, zarośnięte trawą. Odra wciąż nieżeglowna, drogi wciąż nieprzejezdne. Panowie, no taka przyjaźń to nie jest przyjaźń. No powiem szczerze, że tak zmytego prezydenta i ministra jednocześnie w życiu nie widziałem. No ale ktoś nareszcie powiedział, nazwał rzecz po imieniu. Czesi są przygotowani na to, aby ten projekt ruszył, mają już w toku studium wykonalności. Nam naprawdę brakuje, ale nam brakuje, my jesteśmy 1/5 całego projektu, tak?
A my jesteśmy...
Więc 4/5 dzieje się poza nami, a my się zastanawiamy, czy 1/5 tego odcinka właśnie, który jest tam potrzebny do tego, aby cały ten projekt wyszedł. Jesteśmy nieprzygotowani. To jest kłopot. Nawet nie ma studium, tak jak powiedziałem, nie ma opracowań, nic się na ten temat nie dzieje. Byłaby to bardzo wielka szansa dla Polski, ale przede wszystkim dla Opolszczyzny.
No ale wydaje się, że nie ma ciśnienia w Warszawie. Nie wiem, czy dlatego, że Warszawa leży nad Wisłą, a nie nad Odrą? I to jest temat jakiś zupełnie poboczny.
Ale ja pozwoliłem sobie na taki wniosek. Dopóty będziemy mieli tutaj politycznych decydentów z Gdańska, to ani nic dobrego dla Śląska nie wyniknie, a tym bardziej dla Odry. No jednak jest to daleko, tak zwana Warszawa jest w Warszawie, a jeszcze do tego jest z Gdańska, więc ja nie widzę tutaj żadnego entuzjazmu, żeby ten projekt w ogóle mógł zaistnieć, a mówię, dla Opolszczyzny to byłoby tak naprawdę być lub nie być, bo to jest brama śląsko-morawska, która otwiera nam tutaj cały szlak transportowy aż po Szczecin.
I można pozyskać bardzo duże pieniądze, bo to jest szacowane na 8 czy 9 miliardów euro, które może nam dać Bruksela.
8, no to wstępnie. Jestem członkiem Komisji Unii Europejskiej, nawet opiniowałem ten projekt. Jest dzisiaj tak zwany projekt TNT, czyli szlaków energetycznych i transportowych transeuropejskich, tak? Więc mamy nową perspektywę budżetową, świeżo uchwaloną, mamy nowe narzędzie, właściwie powinniśmy się spiąć, a tutaj tych państw jest wiele i one są już dogadane. Oprócz Polski to są jeszcze Niemcy, Czesi, Austriacy, Serbowie, Słowacy i Węgrzy, tak? Bo z Rumunami, jeżeli mówimy o Morzu Czarnym, ten projekt mógłby naprawdę być takim lewarem, taką dźwignią dla całej środkowej Europy. Opolszczyzna na tym skorzystałaby bardzo wiele. Bylibyśmy wentylem tak naprawdę 8-milionowej społeczności, gdzie tutaj w Koźlu byłyby przeładowywane w większości towaru.
A nie port, który zarasta trawą.
Cokolwiek byśmy, dokładnie, cokolwiek byśmy nie zrobili, na pewno musiałoby się to zacząć i skończyć w Koźlu.
Panie pośle, dzisiaj się zaczynają wakacje, pan się wybiera do Chorwacji w związku z tym, że ona przystąpiła do Unii?
Nie będę miał za wiele czasu, powiem szczerze, wakacje poselskie też są bardzo krótkie. Bardzo intensywnie pracuję, dużo wyjeżdżam, muszę się poświęcić tutaj pewnym obowiązkom na miejscu, dzieciom, rodzinie.
To życzę udanych wakacji i dziękuję za rozmowę.
To jest najważniejsze. Dziękuję bardzo.
Poseł Adam Kępiński z SLD był moim gościem, a rozmowę prowadził Maciej Nowak.